No dobrze. Teraz znów będzie dosyć długi skrypt, mega długi, związany z życiem naszego gracza. Będziemy musieli tam ustalić też interfejs naszego gracza, jak będą odejmowane punkty za życie. Już bardziej skupimy się na mechanizmie, gdzie praktycznie będzie wszystko wrzucone w jeden skrypt. Więc tu będzie trzeba po kolei długo, długo, długo dłubać. Ale niemalże to już jest koniec naszego kursu. A teraz musimy tylko jeszcze dostawać obrażenia i dokończyć jakoś tą grę. To w pierwszej kolejności zajmiemy się trochę tak zwanym systemem UI, czyli naszego interfejsu gracza. Tutaj będzie przyjemna zabawa, trochę klikania, trochę ustawiania, trochę kombinowania. Będziemy pracować teraz na canvas, czyli na płótnie. Zaznaczamy płótno, ustawiamy w okcie scenę 2D. Zaznaczmy znowu canvas w panelu hierarchii, przejdźmy na ekran, naciśnijmy F. Jak widzicie, w tym miejscu będziemy dawać właśnie nasze napisy końcowe, naszego gracza statystyki, czyli ile ma życia, ile ma pancerza. Później to wszystko uaktywnimy, zrobimy, żeby gracz mógł zginąć i żeby mógł skończyć grę w jakiś tam sposób. Na przykład dojść do jakiegoś obiektu po przedarciu się przez hordę robotów i na tym zakończymy nasz kurs. Dlatego zajmiemy się teraz właśnie tym płótnem. Już używaliśmy płótna, robiliśmy na nim jedną rzecz, celownik, możemy nawet zmienić jego nazwę. Nick, nie ma znaczenia. I tutaj jest nasz celowniczek dodany, nic tutaj się nie zmienia. Teraz do canvasa dodajemy różne rzeczy, nie tylko celownik. Do canvasa możemy dodać cały nasz interfejs gracza, od ekwipunku, po jakieś okienka ustawień, okienka na przykład rzemieślnicze, czy właśnie statystyki, jak w przypadkach na przykład gra FPS, życie, pancerz, co tam jest najczęściej spotykane. Żeby było widać, że są jakieś cyferki, że zbierasz życie, bo tak to wiesz, że na przykład obrywasz, ale nie wiesz, ile na przykład ci zabiera punktów życia. No dobrze, najpierw zajmiemy się właśnie tym komponentem Canvas, daje ogromne możliwości.
Ale tutaj takiego dużo nie będziemy robić. Wstawimy dwa obrazki, dwa pola tekstowe i później napisy końcowe, że albo przegrałeś grę, albo wygrałeś grę. A inne rzeczy można naprawdę kombinować na 1200 sposobów. No dobrze, pierwsze co, zaznaczmy nasz obiekt canvas i dodajmy coś takiego jak UI Image. Tworzy nam się tutaj taki kwadracik, jakiś tam widzicie od razu w grze, jak to widać. Na razie to jest biały kwadracik, nic nie zawiera. Tutaj dodamy teksturę z katalogu tekstury, to są tekstury przygotowane przeze mnie. I pierwszą teksturą, jaką dodamy, to będzie życie. Jest taka tekstura, przeciągniemy sobie. Jak widzicie, utworzyła nam się taka tekstura życia. Przeniesiemy ją teraz w lewy róg, czyli naciskamy Shift, Alt. Tutaj jest taka opcja w lewy róg. O. Ja bym nieco zmniejszył go, no nie wiem, na 80, 50, na połowę. Na połowę. Może trochę mały. Damy na szerokość 80 i 80. O. Teraz nieco musimy go oddalić od początku ekranu. Jak widzicie, przesuwam tu na płótnie, to od razu widzę w grze, gdzie on się tworzył. Ważne, żeby element wszystkich tych naszych znaczników tekstu i inne rzeczy znajdował się tutaj w tym rogu, te krzyżyki. Wtedy będzie się automatycznie nam dopasowywał do rozdzielczości i zawsze te obiekty bez względu na rozdzielczość będą w tym samym miejscu. No dobrze, to pierwsze co dodałem, to mamy dodany ten jakby taki symbol życia. Teraz musimy dodać jakiś tekst, czyli jeszcze tutaj możemy zmienić nazwę image, żeby się nie powtarzało. Na przykład damy tutaj img życie, życie, żeby było wiadomo. I damy jeszcze pole tekstowe, czyli znowu bierzemy canvas, naciskamy drugi klawisz myszy, UI, pole tekstowe, tekst. Przenosimy tak samo, zaznaczamy tu kwadracik, naciskamy Shift, Alt, od razu dajemy do rogu. Teraz przenosimy tu na płótnie nasz tekst. O, mniej więcej gdzieś tu na środku. Jeszcze ustawmy, tutaj mamy taki panel formatowania, ustawmy wszystko na środku. O, będzie w środku naszego okienka. Damy trochę tekst bliżej, tu możemy sobie zwężyć, poszerzyć, jak tylko sobie chcemy. Ten tekst jest trochę mało widoczny, ja bym trochę powiększył czcionkę. Tu mamy taką opcję, no nie wiem, no 25.
30. Musimy teraz też powiększyć okienko, bo po prostu tekst nam się nie mieści. I jeszcze można pobawić się na przykład czcionkami. Ja tu dodałem jedną czcionkę, która mi się podobała. Mail Rus tu jest w opcji. No i jak widzicie, jak to wygląda. O. I niech tak będzie. I tekst może być to po prostu 0. Będzie informował nas o... Ten tekst będzie nas informował o jakby punktach życia. Punktach życia. Najlepiej by było wpisać 100, żeby było wiadomo. O, no i tak może zostać. W takim ułożeniu. O, tu jest na razie przypisane 100, ale później będziemy przypisywali tą wartość za pomocą skryptu. Na razie dla estetyczności, żebyśmy widzieli, jak to wygląda, niech tak zostanie. No i jeszcze do interfejsu bym dodał coś takiego jak pancerz, bo to jest bardzo częste. I tu jeszcze tekst ewentualnie możemy zmienić na... Zmienimy go na nazwę życie. O, tak będzie nam prościej. Albo TXT życie. Żebyśmy rozpoznawali, co to są za pola. I w ten sam sposób zrobimy jakby pole pancerza. Czyli, żeby to zrobić, znowu musimy nacisnąć Canvas, drugi klawisz myszy, UI, stwórz obrazek, obrazek przystosujemy Alt Shift do rogu, zmienimy jego wielkość na 80 na 80, zmienimy też jego obrazek, tutaj mam bodajże obrazek jakiejś zbroi, podobny do tego co tutaj, o, i przeniesiemy go o, gdzieś w tym miejscu. Tu jest jeszcze taka linia, jak nacisnę, że widać, gdzie jest dokładnie środek. To bardzo ułatwia edycję, gdzie jest środek tego obiektu. Wtedy wiemy, że na pewno stawiamy w dobrym miejscu. No i kolejną rzecz, jaką trzeba zrobić, trzeba znowu dodać w pole tekst. Na razie zmieńmy tutaj na IMG, IMG, IMG zbroja, zbroja. I jeszcze dodamy tekst tutaj. Czyli znowu wchodzimy do Canvas, drugi klawisz myszy, UI, tekst. Możemy ustawić tak samo, jak tu jest ustawiony. Zobaczmy, jak tu jest ustawiony. 30 mail to ru i wyśrodkowany. Czyli od razu tak ustawimy. Damy 100, wielkość 30 Czcionka May to Ray, May to Ray i ma być wyśrodkowany. Teraz jeszcze możemy podejrzeć, jaką to ma wielkość. 68 na 44. Zrobimy taką samą. 68 na 44, żeby pola się od siebie nie różniły. Teraz wystarczy przenieść ten obiekt znowu do rogu. Shift Alt do rogu i teraz tutaj w tym miejscu sobie ustawiamy, gdzie chcemy. O, tu jest środek, jak widzicie. Wszystko jest w tym samym ułożeniu. I jak teraz odpalimy grę, to jak widzicie, ten nasz interfejs zostaje. Bardzo ładnie. Teraz jedyne, co musimy wymusić, to żeby on nie miał tutaj pustych danych wpisanych 100, tyle, że żeby brał te dane tu ze zmiennych, których gracz ma w skrypcie życie gracza, którego jeszcze oczywiście nie mamy. Teraz się właśnie nim zajmiemy. Ale to już od następnego filmu. Podzielimy na trochę mniejsze kawałki, bo to będzie dosyć długi skrypt.